Dziś film, a raczej akcja J B L XTREME dwa za sto siedemdziesiąt złotych. W opisie było, że harczy. Włączając go, okazuje się, że nie harczy. Nie harczy, bo wsadziłem do niego głośniki z J B L XTREME jeden. Pasują i działają w miarę dobrze. A tu są głośniczki od tego sprzętu. I co z nim jest nie tak? Są, o, proszę bardzo, zawieszenia porwane dosyć znacznie. I co? Dzisiaj sobie je skleimy, bo mógłbym wymienić na pewnie jakieś zamienniki i byłoby coraz lepiej, ale stwierdziłem, że nie chcę tutaj przeznaczyć więcej funduszy, więc skleimy sobie budaprenem. O, budapren też niby nie jest do tego typu zadań, są lepsze kleje, ale akurat mam budapren, no więc taka będzie naprawa. Też zawieszenia nie są tutaj mm, zniszczone i one się w miarę dobrze trzymają. Nie wiem, czemu one pękły. Dziwne. No nic, skleimy i zobaczymy, czy to będzie miało sens działać. W zestawie było oczywiście oryginalne pudełko i zasilacz. Dobra! Jak będę działał? Będę działał tak, że tutaj mam plan górą polać trochę kleju i to wypełnić. Oczywiście dociskając tak, żeby jak najmniejsza szpara była. Postaram się tak delikatnie polewać, żeby wyglądało to w miarę dobrze. Lecę z tematem, bo to nie ma, nie ma co. Jak będzie, tak będzie. Dobra. No. No tutaj to schrzaniłem po całości. Nieważne. Ten jest schrzaniony już. Kurde, ja nie wiem, co to za klej jest. Ta naprawa to jest tak przepiękna, że... Mm, jakie silne magnesy w ogóle są. Głośnik nie lekki, a odsuwa. Przy użyciu wiertełka tutaj pocochałem i, <laughs> i tak to wygląda. Przynajmniej jedna strona zawieszenia z drugą się styka. To wyschnie, później podleję to jeszcze delikatną ilością budaprenku i będzie git. Tutaj tak samo zaraz zrobię i no. Gorzej się tego zrobić już nie dało. Poza nagraniem polałem jeszcze tutaj dodatkowo klejem. Jak widać, membrany chodzą, więc raczej dźwiękowo będzie w miarę, przynajmniej nie będzie powietrze uciekać, a wygląda to obrzydliwie, no ale będzie wszystko zakryte, więc trudno. Ostatni raz takie coś robię z budaprenem, w ogóle budapren to do śmieci idzie, bo już mnie drażni ten klej. Przyszedł czas na złożenie tego i zamknięcie maskownicy, żebym tego nie oglądał. Rozbierzmy ten głośniczek.
Jeden wyszedł i drugi wyszedł. Jeśli chodzi o porównanie tych dwóch głośników, to są niewielkie różnice. W wysokości na przykład mamy tutaj różnicę prawie niezauważalną. Jeżeli chodzi o magnesy, to z XTREME dwa jest troszeczkę większy. No i mamy tutaj różnicę w membranie. Wydaje mi się, że w XTREME dwa jest troszeczkę jakby szersze zawieszenie. Włożenie tych głośników nie jest akurat najłatwiejsze, bo przewody mają co do milimetra długość, więc nie wiem, jak to podepnę. Tak wymagającego podłączenia jeszcze nie było. Motałem się chyba z dwadzieścia minut, żeby to podpiąć. Przewodzik co do milimetra wyliczony. Musiałem tutaj trochę wsadzić i tutaj tamtą wtyczkę dopychać śrubokrętem, bo innej opcji nie było. Znaczy była, musiałbym odkręcić tą membranę, a chciałem tego uniknąć, bo zaraz wszystko by było porozklejane. Warto dokręcać po ukosie. Już tutaj mamy trochę dłuższe przewody. To wszystko jest co do milimetra porobione. Ledwo wchodzi. Kurde. Warto posprawdzać, czy uszczelka na pewno dobrze leży. W przeciwnym wypadku nie będzie za dobrze. Szczelność jest dobra. Prawie w ogóle nie uchodzi powietrze. Sprzęt skręcony, a przynajmniej głośniki są oryginalne, wkręcone. Zaraz sprawdzimy tutaj sobie pod kątem dźwięku, jak to się tutaj ma do rzeczywistości. Wygląd nie jest najlepszy. Akurat tutaj założenie nie było takie, żeby to wyglądało, tylko miało być tak, że zrobię to za darmo, w sensie bez dodatkowych kosztów, bo głośnik kosztował sto siedemdziesiąt złotych, więc za darmo to nie było. Jak założę, to to nie będzie widać, nie? Dobra, więc przetestujmy i zobaczymy, co to z tego wynikło. Dobra, więc załóżmy maskownicę. Kurde, no nie mogę założyć tego, ty. Ja nie mogę. Największy problem z maskownicą obecnie, jak widzę, następuje.
No. Został jeszcze ten głośniczek, w którym trzeba zapakować oryginalne, więc zapakujmy. Dobra, nała wszystkim. Głośnik działa.